Legia, największy w Polsce. Cześć, kibice Legii Warszawa. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, skorzystaj teraz z okazji, aby to zrobić i nie przegapić żadnej wiadomości o naszym ukochanym klubie. Kibicujmy razem i śledźmy każdy krok Legii w tym sezonie. Właśnie pojawiła się wielka aktualizacja dla wszystkich fanów Legii Warszawa. Podczas konferencji prasowej przed kluczowym meczem z Brøndby Kopenhaga, w ramach trzeciej rundy kwalifikacyjnej do Ligi Konferencji, trener Goncalo Feio z dużym optymizmem wypowiedział się na temat nadchodzącego spotkania. Zaznaczył siłę Brøndby jako przeciwnika, wskazując ich jako jednych z najtrudniejszych, z jakimi przyszło mu się zmierzyć podczas jego kadencji w Legii. Feio skorzystał również z okazji, aby wyjaśnić nieporozumienie dotyczące jego niedawnej konferencji prasowej po niespodziewanej porażce z Piastem Gliwice. Według niego, przeprosiny nie dotyczyły samej porażki, lecz słabej gry zespołu w tamtym meczu. Ten mecz z Brøndby odbywa się kilka dni po spotkaniu z Piastem, gdzie nasz poziom nie był zadowalający. To może nas tylko zmotywować. Mamy szansę zareagować i to zrobimy. To zespół, który jest przyzwyczajony do wygrywania. Przed meczem z Piastem mieliśmy siedem zwycięstw z rzędu. Każdy wynik poza zwycięstwem wywołuje u nas frustrację. Mamy okazję w meczu z Brøndby pokazać, że jesteśmy zdolni do czegoś więcej. Feio dodał. Moja konferencja została źle zrozumiana. Nie przeprosiłem za porażkę, to jest część sportu. Jako Legia walczymy zawsze do końca, pozostajemy razem nawet w trudnych chwilach. Przeprosiłem za postawę zespołu, nasz poziom był niezadowalający. Jesteśmy świadomi, że zagraliśmy słaby mecz. I co, kibice, co sądzicie o słowach naszego trenera Goncalo Feio? Czy to tylko po to, aby uspokoić fanów? Zostawcie swoje opinie w komentarzach, chcemy wiedzieć, co myślicie. I nie zapomnijcie subskrybować kanału, aby nadal śledzić wszystkie wiadomości i aktualizacje dotyczące Legii. Do zobaczenia!